Ponad 10 lat temu przeżyłam absolutnie wyjątkowe wydarzenie wewnętrzne. W ciągu jednej sekundy poszerzyła się moja świadomość i jakby przekroczyła woal amnezji wokół Ziemi. I dostałam w swoją świadomość narzędzia potencjału kosmicznego. Co to znaczy konkretnie? To oznacza, że w trakcie tego poszerzenia świadomości zaczęłam przechodzić świadomością na zmysły wyższych ciał. Nikt mnie tego nie uczył, stało się to dzięki temu spontanicznemu wydarzeniu. Dzień Świętego Jana, w Dzień Świętojański. Polega to na tym, że potrafię świadomie zarządzać swoją świadomością. Czy ona urzęduje na poziomie mojego ciała ziemskiego, czy mogę ją skierować do swojego ciała energetycznego i do swojego ciała świetlistego. To oznacza, że ze wzroku fizycznego potrafię przejść na wzrok energetyczny czy na wzrok świetlisty. A to oznacza, że po przejściu na zmysły ciał subtelnych, w trakcie oglądania energii mogę zobaczyć jej strukturę, jej transformację, jej stan, czy jest ciemna, czy jest jasna, czy jest szara, czy jest kamienna, czy jest metalowa. A kiedy przechodzę na zmysły ciała świetlistego, widzę kosmos, anioły, widzę siebie jako ciało świetliste, jako duszę, widzę wszystkich innych jako duszę. Jest to niesamowita kompetencja, która otworzyła się we mnie spontanicznie.
Te wykłady mogą zmienić Twoje życie. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.